Siemaneczko ludzie, z tej strony Nekrony. I dzisiaj przyjechaliśmy na ryby z naszym piesiem Pusią. Jesteśmy nad Zalewem Siczki, jest sobota, drugiego kwietnia. I przyjechaliśmy ogólnie na leszcze, gdzie spróbujemy złapać duże leszcze właśnie. Jesteśmy tu na noc. Łapiemy trochę na spinning też, żeby może jakiegoś szczupaka. Leszcze na pewno. I czekamy na pierwsze brania. Coś mamy, ale podejrzewamy, że to jest mały leszczyk. Zaraz zobaczymy. Pierwsza ryba będzie leszczyk.
O kurwa, daj spokój.
Leszczyk malutki. Pokaż leszczyka. Zobaczcie. Jaki mały leszczyk. Na dobry początek. Zobaczcie teraz, co złapaliśmy.
Karaś złocisty.
Patrzcie. O, zobaczcie, jaki śliczny. O. Yy, przez, yy, yy, przed chwilą właśnie łapaliśmy ma małe leszczyki.
Wypychać mnie.
I co chwilę właśnie mamy yy, brania i teraz właśnie nam się trafi karaś złocisty. No i co? Czekamy na następne brania. Tu jeszcze mieliśmy branie pod samego bata, więc czekamy na następne. Oto następny leszczyk. Chyba największy dopóki, którego złapaliśmy e, dzisiaj. No, taki leszczyk.
Czekamy na większe.
Czekamy na większe i do następnych brań. Zobaczcie, kto do nas podpłynął. Mama z młodymi. O, zobaczcie. Do brzegu podpłynęły.
Ci go wrzucimy.
O, zobaczcie. Przed chwilą taki leszczyk. O, leszczyk już trochę większy. No i co? Na następne.
Wymiarowy na pewno.
No.
Dawaj.
Mamy kolejne brania. Podejrzewam, że leszcza. Zaraz zobaczymy. Jakiś mniejszy leszczyk. Na dwóch wędkach. O, i na tej. O. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy.
Mały leszczyk. O. Pokażmy od razu. To jest około trzydziestu centymetrów. E, mniej więcej gdzieś taki jak wcześniej. Dobra. Czekamy na następne leszcze. Mamy prawdopodobnie kolejnego leszcza.
Siatki kurwa jak jest w wodzie, nie wolno je ruszać. A ty po chuj ją brałeś? Jeszcze mi kurwa zaczepia na ten, na górne. Idiota.
Zaznaczymy. Pewnie jak, jeżeli jest to jakiś malutki leszczyk. O, zobaczcie. Bardzo malutki. No. Czekamy na lepsze. Dobra, jest kolejna ryba. Zobaczymy, co to jest. Oj, sorry. Ale to chyba coś małego. Da. Albo nic. Mały leszczyk, zobaczcie. Pokaż go tu. O, sam się zerwał, o.
No trudno.
I se popłynął. Czekamy na następne. Większe. Mamy kolejną e, rybę. Albo będziemy mieć. Jest to prawdopodobnie leszcz.
Tato, podbierak!
Ty, podbierak!
Łap, łap. Ojej, ale wielkiego leszcza mam.
Zobaczcie, jaki leszcz.
Ale wielki.
Największy leszcz, dopóki znaleźliśmy, jest e, godzina w tej chwili dziewiętnasta trzydzieści siedem.
Na pinkę. Zapomnij.
Wyjęliśmy pierwszego dużego leszcza i czekamy na jeszcze większe. Na megaśne.
Gratulacje. Gratulacje, ładne.
Dobra, prawdopodobnie mamy kolejnego leszcza. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzynaście.
Ja.
I zaraz zobaczymy, co to za pan leszcz.
O, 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 o.
Jest to mały leszczyk, sami zobaczcie.
Niewielki.
Odsuń... Poczekaj, Norbert. O, dobra. Pokaż, zobaczcie, taki leszczyk. No nie jest duży.
Koło trzydzieści centymetrów też.
Tak. I czekamy na coraz większe, aby były większe. Jeszcze mamy noc przed nami, więc... Dobra. Czekamy na większe. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzynaście. I właśnie przed chwilą wyjąłem takiego leszcza.
Trochę mniejszego.
No nie.
Od największego.
Tro, y, troszeczkę mniejszy od tego największego. Ale jak... Y, no zawsze coś. Czekamy na większe. Jest już następny dzień, godzina czwarta trzydzieści jeden. Jeden właśnie z większych leszczy, które dzisiaj wyjęliśmy. No to jest właśnie ten. O. Tutaj. Mniej więcej takiej długości.
Nie jest on duży, ale zawsze coś. Teraz przed chwilą właśnie złapaliśmy lina na pęczak. O, taki lin. O, tu jest pusia. Tu jest lin, zobaczcie. Taki oto lin. O. No. Ładny jesteś, tak. Czekamy na większe brania, żeby jakiś większy. On jest taki milutki, fajny. Linek. O. No, czekamy na więcej i większe.
Nie wiem, na razie tak.
Mamy kolejne branie. To może być yy, większy leszcz. Pójść po podbierak. Zaraz zobaczymy.
Oj, chyba tak.
Yy, pod... Moment.
Nie?
Przez chwilę będziecie latać, ale... Gdzie go?
Tu, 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 tu. No tutaj idzie, zobacz. Tam, Tomek, no.
O! Chodź go. No, no. Mamy.
Zobacz, co złapałem. Ani nie leszcza. Tylko wyjebałem karasia pięknego.
Zobaczcie, jaki karaś.
Co?
Zobacz, jakiego pięknego zajebałem karasia.
Patrzcie.
Ale, ale, patrz, Tomek, leszcza złapałem.
Tutaj kolega też miał branie, zobaczcie, karaś. O!
Ojej, a kiedyś złapałeś takiego, bierzemy go.
Mega karaś.
Mhm.
Zobaczcie, jaki grubas. O jest. I tutaj kolega właśnie złapał przed chwilą też leszcza.
Daj go leszczyk.
Czyli
Coś się dzieje.
mamy super karasia.
Karasia to już do dołu biorę. Ale ładnie.
Przepiękny karaś. Jest naprawdę mega. Grubasek.
Ty ty zacząłeś kiedyś brać takich, jak ja tu złapałem, co?
Super karaś. Piękny karaś.
Może to schować.
Do siatki.
No tak.
No, czekamy na jeszcze lepsze. Mamy kolejną rybę, prawdopodobnie lin. Jest dosyć duży.
Karpia małego.
A nie, to mały karp. Mały karpik.
Królewski.
Mały karp królewski. O, pokaż.
Sporadycznie wziął. Kurwa.
O, zobaczcie. To teraz karpie nie biorą, to teraz nam karpik taki mały.
Malutki. Znaczy biorą, ale sporadycznie.
No, ale mały nam wziął. No. Mamy kolejną rybę.
Może coś być większego, ale nie jestem pewny.
Może coś większego, ale... Nie, piteczka.
A, no. No.
Malutki leszczyk. Już nie będę go pokazywał z bliska, bo...
Sporadycznie nam biorą.
O.
Widzimy
Dobra, więc yy, na koniec krótkie podsumowanie zrobimy. Ogólnie wyprawa była bardzo super. Złapaliśmy bardzo dużo ryb. Niektóre wypuściliśmy, niektóre sobie właśnie weźmiemy. No i złapaliśmy tutaj karasia, leszcza. No niestety taki największy był.
leszcza. Karasia i leszcza. Płotki.
Płotki ogólnie.
Teraz na ryj.
Ale ogólnie było fajnie i w następnym tygodniu myślę, że pojedziemy na szczupaki, jak się nic nie zmieni. Więc do następnego i elo.